Dajcie mi 100 tysięcy funtów, a nakręcę dobry odcinek filmowego weekendu. Na pierwszy film dzisiaj ubieram okulary, które są rekwizytem, wygląda w nich mądrzej, ale wpasuje się w kanon filmu, który chcę właśnie przedstawić. Gra Tajemnic.
Alan Turing, one of the best mathematicians in the world.
Welcome to Enigma.
It's the greatest encryption device in history. The Germans use it for all major communications. 159 million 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 possible settings.
It's unbreakable.
Let me try, and we'll know for sure.
Byłem nastawiony, że będzie to film historyczny. To był mój błąd. To nie jest film historyczny. To jest bardziej biografia i właśnie znacznie bardziej cały film tyczy się postaci Alana Turinga niż tego, jak została odkryta, rozszyfrowana Enigma i jak wpłynęło to na losy świata. Nie umniejsza to roli tego elementu w całym filmie i historii przedstawionej, jednak musimy pamiętać, że jeśli po to wsadzamy płytę do naszego odtwarzacza z filmem, możemy się trochę rozczarować.
What if I don't fancy Joan in that way?
It's illegal. They're looking for any excuse to put you away.
You've got more secrets.
Druga sprawa, która mnie zaskoczyła, to było plucie, jak Polacy zostali pominięci w tym filmie. No i to jest prawda. Nie jestem historykiem i nie jest to jedna z moich pasji, ale fakty się zna po prostu to, co nam przedstawiają. Ale pamiętajmy, że to jest film, każdy nam przedstawia swoją wizję. Jeśli to była dość ścisła biografia albo ścisły film historyczny, musimy trzymać się faktów. I kupę filmów dokumentalnych, nie tylko polskich produkcji, przedstawia nam sprawę jasno. Tutaj skupiamy się wokół tej jednej osoby i jego dokonań i czemu on był ekscentrycznym geniuszem. Bo był.
Churchill's put Alan in charge.
Keith and Charles are both fired.
Popular at school, were you?
No i tutaj pojawia się problem, ponieważ film jest naprawdę świetnie zrealizowany, jest to przeprzyjemnie wciągające kino i zdecydowanie polecam na weekend, no bo ciężko się od tego filmu oderwać. Problem jest tylko dla mnie jeden. Ten film to jest Sherlock Holmes. Autentycznie. Gra go ten Cumberbatch, nie wiem jak to się czyta, przepraszam. Aktora bardzo lubię, Smauga zagrał po mistrzowsku, znaczy jego głos, chociaż też tam łaził, z tego co pamiętam. Ale w tej roli wciela się w trochę innego Sherlocka Holmesa. On gra Sherlocka Holmesa w serialu BBC, który zresztą jest naprawdę dobry i ze wszystkich seriali o Sherlocku Holmesie chyba najlepszy.
Moim oczywiście zdaniem. Więc kiedy wciela się w postać, która jest niesamowicie podobna, też jest asocjalny, też ma swoje wizje, niesamowicie jest genialny, ma zespół Aspergera, jeśli się nie mylę, do tego. No i gra go ten sam aktor, który no, choćby chciał, nie potrafi wyzbyć się nawyków. Gra go dobrze. Cumberbatch, Sherlock nadaje się idealnie do tej roli. Po prostu tak jakby te role zostały dla niego napisane. Ale co z tego? No po prostu co z tego, skoro mamy nowego Sherlocka Holmesa, tylko że trochę lepiej zna matematykę. Kolejny fakt, który musimy pamiętać, to jest to, że Alan Turing był homoseksualistą i ten wątek jest mocno, szczególnie od połowy filmu, napiętnowany w nim. Więc kiedy poznamy już ten sekret Enigmy, który zresztą świetnie jest przedstawiony, trzyma w napięciu niesamowicie, możemy się trochę zacząć nudzić. Niemniej film zdecydowanie polecam.
That's what I'm talking about! Like shadows in the night, completely unseen.
Yeah.
What was that? It's a camera flash.
Give me the camera.
Oh, look, he's doing his Batman voice.
Back off, Raph.
Do drugiego filmu, którego też chcę wam polecić, oglądałem go chyba dwa razy, ale tylko dlatego, że jestem naprawdę fanem tego czegoś, ubiorę moje okulary ignorancji. Te magiczne okulary pozwolą mi odrobinę obniżyć oczekiwania wobec dzieła kinowego i zapomnieć, że Michael Bay po prostu trochę go spieprzył.
They're turtles.
Is there anything else we should know about them?
They're ninjas.
Ideologia jest taka, że mamy cztery żółwie, które zostały zmutowane do humanoidalnych, wysokich postaci, są trenowane przez szczura. Pamiętacie, pamiętamy tą historię z kreskówki i z komiksów, że szczur to był wcześniej człowiek, mistrz karate, ninjutsu chyba. Przepraszam, ninjutsu, który zamienił się w szczura po kontakcie tego samego środka, a żółwie zamienił się w człowieka, ponieważ wcześniej dotknęło tegoż też człowieka. No, pomieszane i oczywiście walczą ze klanem stopy. I są żółwiami, którzy znają ninja. No kurde, sorry, no sam pomysł oczywiście jest absurdalny, ale się sprzedał i powiem wam szczerze, bajka i ekranizacje miały swój niesamowity klimat i naprawdę się to lubiło. Ten film trochę to zmienił. Trochę pozmieniał, trochę dodał od siebie, trochę wyrzucił. Przede wszystkim, czemu można oglądać ten film? Efekty specjalne. Michael Bay, ja nie wiem, jak wygląda wycieczka Michaela Baya do toalety, bo prawdopodobnie wybuchy są nieziemskie.
Let's go save my brothers.
Leo's in trouble!
Come on!
Four turtles, one's fighting a robot samurai.
Why not?
Jednak on trochę przekombinował jego interpretacja żółwi ninja, szczególnie ich wygląd, no dla człowieka, który się wychował na tym, bardzo może zrazić. Więc ubierając pewne okulary ignorancji jak ja i nie zastanawiając się za bardzo nad sensem wielu scen i niektórych momentów, możemy się naprawdę dobrze bawić i jest to kino jak najbardziej na sobotnio-niedzielny wieczór z lubą lub bez piwem jak najbardziej. Natomiast jeśli ściągniemy te okulary, no lepiej idźmy na co innego. To był czwarty odcinek filmowego weekendu, więc dzisiaj były dwa filmy, następny raz trzy filmy. Natomiast parę ciekawych rzeczy wchodzi do kin i o tym też powiem. Kałabanga!
We're really hip.
They're heroes in the half shell and they're green.
Hey, get a grip.
When the evil Shredder attacks, these turtle boys don't cut 'em no slack. Teenage Mutant Ninja Turtles. Teenage Mutant Ninja Turtles. Splinter taught them.